Dobry wieczór Państwu. Witamy Państwa w kolejnej audycji z cyklu Wieści z Poznania. Gościem dzisiejszego wydania jest pan Arkadiusz Bryś, społecznik z gminy Suchy Las. Działa na jej terenie i nie tylko. Arku, kiedy zauważyłeś w sobie, może czy odkryłeś w sobie duszę społecznika?
Było to jakieś 10 lat temu, gdy zwrócono się do mnie o pomoc dla pogorzelców. Rozwinęło się to, stopniowo się rozwijało, właśnie pomagając golęczewiankom różne imprezy przygotować, prowadząc kino dla dzieci w Golęczewie. No a tak mocniej to się rozwinęło w dobie COVID-a.
Czyli twoja działalność rozpoczęła się w sumie od akcji powodziowych, tak?
Tak.
Powiedz, Arku, bo nie zawsze, nie wszędzie, nie w każdym zakładzie istnieje taka możliwość, żeby działać, a jednocześnie nie szkodzić systemowi pracy. Czy u ciebie praca zawodowa koliduje z twoją działalnością społeczną?
Nie, ponieważ moja praca ma taki harmonogram, że co jakiś czas mam ileś dni tam wolne i wtedy w tym wolnym planuję zawsze wyjazd.
Arku, a powiedz mi, co na to, na twoje wyjazdy i na twoje eskapady, już tak można nazwać, bo stałeś się kurierem ostatnio, reagują sąsiedzi, najbliżsi, czyli rodzina?
No, rodzina to tak trochę się boi, a sąsiedzi, znajomi to różnie do tego podchodzą. Są ludzie, którzy bardzo się cieszą, bardzo wspomagają te wyjazdy, no ale są też i przeciwnicy.
No właśnie, czym to argumentują przeciwnicy?
Historią.
No ja myślę, że historia to było dawno, a teraz mamy już inne pokolenie i historia ma to do siebie, że ona potrafi też pewne rzeczy jak gdyby wypłaszczyć, a z drugiej strony udowadnia, że trzeba sobie pomagać.
No zgadza się, ja właśnie to w ten sposób tłumaczyłem, że o historii należy pamiętać, ale nie możemy żyć tą historią i obwiniać teraźniejszość za to, co było przedtem.
Czyli generalnie nie możemy żyć dawnym życiem, bo dzisiaj mamy dziś i należy żyć dziś.
No, zgadza się.
Arku, ile razy, bo ostatnimi czasy jeździsz bardzo często na Ukrainę, pomagasz, wspierasz, a jednocześnie organizujesz zbiórki na terenie nie tylko gminy Suchy Las, jak już wcześniej wspomnieliśmy, nie tylko na terenie Golęczewa, również na terenie praktycznie całego Poznania. Ile razy odwiedziłeś Ukrainę?
Na Ukrainie w sumie byłem 12 razy. Jedziemy co miesiąc. Mam taką stałą ekipę, z którą jedziemy. Także jedziemy raz w miesiącu.
Raz w miesiącu. Jak jesteśmy już przy temacie Ukrainy, może nie wiem, czy to nie jest tajemnicą, do jakiego miasta najczęściej jeździsz?
Najczęściej jeździmy do Chniwania. Chniwań jest to gmina partnerska Suchego Lasu. Jedziemy do Żytomierza i do Kijowa.
A tak gwoli ciekawości, no nie każdy jeździ. Jak sytuacja wygląda na granicy? Czy polscy celnicy są skłonni przepuścić ten twój konwój, czy raczej po drugiej stronie zdarzają się większe kontrole?
To znaczy tak, opuszczając Polskę, no to celnicy są raczej przychylni. Tak samo po stronie ukraińskiej. Bezpośrednio po wybuchu wojny tą granicę, można powiedzieć, tak jakby się płynniej w zasadzie przekraczało. Nie było tyle biurokracji, co teraz, ale ma to też swoje podstawy, takie, że dużo ludzi jechało z pomocą humanitarną, a de facto robili przemyt. I stąd są te kontrole takie bardziej dociekliwe.
To znaczy po stronie polskiej, tak?
Gdy wyjeżdżamy z Ukrainy, to po stronie polskiej, gdy wjeżdżamy na Ukrainę, to po stronie ukraińskiej.
Fajnie. A powiedz, jak sytuacja, jak już przejdziesz granicę, czy miejscowa ludność wita was tak jak, mówiąc potocznie, chlebem i solą, czy tak raczej trochę ostrożnie i sceptycznie spoglądają na, no wiadomo, pomoc pomocą, ale nie wiadomo kto i nie wiadomo co wiezie, prawda?
Tak, zgadza się. No, jak tam przejeżdżamy przez jakieś miasteczko czy wsie, to od czasu do czasu ludzie pomachają, ale gdy zajedziemy w nasze miejsce już docelowe, na przykład w Gródku się zawsze zatrzymujemy, Później jedziemy do Chniwania, Żytomierz, Ukrainy i Kijów. To gdzie zajedziemy do naszego miejsca docelowego, to zawsze jesteśmy bardzo serdecznie witani, ugoszczeni i po prostu opiekują się nami bardzo dobrze.
Widzę tutaj, zabrałeś ze sobą, przyniosłeś do redakcji takie pamiątki. No, przedstaw, opowiedz nam może o tym.
Jest to nasz Reksio i ukraiński piesek bohater Patron. Patron jest to piesek, który szuka bomby i miny. Zostało to wykonane w Centrum Kultury w Chniwaniu przez dzieci.
No, bardzo ładna pamiątka. Widzę, że tam jeszcze masz takie inne rzeczy, które do nas przyniosłeś. O, jakiś obraz.
Tak. Mamy tutaj obraz namalowany przez dziesięciolatka. I obraz ten przedstawia
Kot i żołnierz, tak?
kotka, który widzi w wodzie w rzece odbicie walczącego żołnierza.
A odwróć ten obrazek. Teraz to wygląda jak żołnierz, jak wyzwoliciel z flagą.
Tak. Ale de facto należy oglądać tak.
A opowiadałeś przed audycją, że malowało to dziecko dziesięcioletnie. Powiedz coś więcej na ten temat.
Malował to chłopiec, który został sierotą wojennym. Był w domu dziecka w Żytomierzu. Jednak ze względu na utrudnioną ewakuację większej ilości dzieci, te dzieci zostały
Przeniesione pewnie.
przeniesione do rodzin zastępczych i tam my te rodziny co miesiąc odwiedzamy, mamy tam jakieś paczki dla tych dzieci i w ramach tych podziękowań dzieci namalowały właśnie dla nas te obrazki, których będzie wystawa w Centrum Kultury w Suchym Lesie, bo tych obrazków mamy bardzo dużo, bo w ten sposób dzieci wyrażają swoją wdzięczność za to, że wspomagamy w ogóle Ukrainę.
A widzę, że tam masz jeszcze flagę Ukrainy z dużą ilością podpisów. Objaśnij, wytłumacz nam.
Tutaj trzeba przytrzymać.
Dobrze.
Jest to flaga ukraińska podpisana przez żołnierzy na froncie 59. Brygadę. Tutaj są też ratownicy medyczni podpisani.
Tutaj, o, właśnie.
Czyli na front też masz okazję się udać, tak?
Tak, zostałem zaproszony przez jedną panią dziennikarkę i pojedziemy w marcu bezpośrednio na front. Także, bo do tej pory najdalej byliśmy w Kijowie.
No bodaj, żeby ten do marca może ta wojna się skończy, że już nie musiałbyś jechać na front, ale jeżeli taka sytuacja, no fajnie, fajnie, Arku, że tak się poświęcasz.
Miejmy taką nadzieję.
Zobaczcie, to jest flaga Ukrainy, tak jak Arek wspomniał, z podpisami żołnierzy, którzy obecnie są na froncie, walczą z okupantem rosyjskim. Wybierasz się w marcu w 13. podróż.
Nie, już w lutym.
W lutym.
16 lub 18 luty.
Czy twoje wszystkie podróże tak łagodnie przebiegały, czy jakieś przygody po drodze?
W sumie takie niebezpieczne przygody to akurat nas ominęły. Zdarzyło mi się nieraz jechać w alarmie rakietowym, nieświadomie, ale
Łajska fantazja. No tak.
no, zdarza się. I gdy wracaliśmy też do Polski, to wtedy akurat było koniec bombardowań Gródka, niedaleko naszej granicy i Lwowa, także całe szczęście nas to ominęło.
Arku, no jesteś bardzo ciekawą postacią, a powiedz nam, jakie jest twoje największe marzenie?
Moje największe marzenie na chwilę obecną, żeby się ta wojna skończyła. Żeby ci ludzie tam zaznali wreszcie spokoju, ciepła rodzinnego.
No fajne życzenia, no praktycznie nie spodziewałem się po tobie innych marzeń, skoro całą duszą i całym sercem jesteś oddany tej sprawie pomocy ludziom, którzy potrzebują w tej chwili wsparcia, nie tyle wsparcia duchowego, ale przede wszystkim wsparcia materialnego. Arku, kończąc już dzisiejszą audycję, ja zawsze zadaję takie standardowe pytania. Kogo byś chciał najbardziej pozdrowić lub komu podziękować?
No z tymi podziękowaniami to tak trochę trudno, bo żeby nikogo nie pominąć, więc powiem krótko, dziękuję wszystkim, którzy wspomagają moje zbiórki i te nasze wyjazdy na Ukrainę, bo nie mogę wymieniać z imienia, z nazwiska czy z instytucji, no bo mógłbym kogoś pominąć, a po prostu każda osoba jest potrzebna, żeby uzbierać tych darów, opatrunków, różnej żywności.
Mhm.
Także ogólnie tylko mogę podziękować.
Czyli taki łańcuszek dobrej woli, a ty jesteś taką właśnie zakończeniem tego łańcuszka i tym transportem, tym kurierem. Arku, dziękuję Ci za udział w dzisiejszej audycji.
Dziękuję.
Drodzy Państwo, Arka można spotkać na co dzień w wozie wysokiego napięcia, tak? W MPK pracujesz?
Tak, w MPK na Wydziale Sieci i Podstacji jako elektromonter sieci trakcyjnej.
Czyli słuchajcie, jak się tramwaj zatrzyma i będzie zerwana sieć, to wypatrujcie Arka, on przyjedzie naprawić. Bo on jest nie tylko kurierem, ale jest też świetnym pracownikiem i świetnym elektrykiem. Jeszcze raz, Arku, dziękuję Ci za udział w dzisiejszej audycji.
Dziękuję.
Dziękuję Wam za to, że byliście z nami. Zapraszam do kolejnych audycji Cybiny TV. Łapka w górę i do widzenia Państwu.
Do widzenia. Dziękuję za zaproszenie.